Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na magazyn Minął Tydzień, czyli podsumowanie tego, co działo się w Zielonej Górze. W poniedziałek lubuscy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości podziękowali samorządom, instytucjom i urzędnikom za sprawne wprowadzenie programu Rodzina pięćset plus.
Dotrzymaliśmy słowa, cieszą się parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości i z dumą prezentują broszurę z informacją na temat ustawy pięćset plus. Od pierwszego kwietnia rodzice, którzy mogą starać się o świadczenia w rządowym programie, powinni składać wypełnione wnioski.
Mimo tego, że wielu nie wierzyło, wielu z kolei krytykowało ten program od samego początku, twierdząc, że stanowi on zagrożenie dla budżetu. No, nie przypominając, nie szukając daleko, przecież lider Platformy Obywatelskiej najpierw powiadał, że, że ten program grozi budżetowi, a później mówił, że należy wypłacić wszystkim dzieciom w Polsce ten dodatek.
W trakcie konferencji nie zabrakło także podziękowań dla samorządów, urzędników i instytucji, które zajęły się wdrożeniem programu pięćset plus. Dodatkowo z początkiem kwietnia we wszystkich województwach ruszają specjalne busy informujące o programie.
Zachęcamy do składania wniosków w rozmaity sposób i w postaci akcji ulotkowej, i poprzez samochody, autobusy wojewodów, którzy po prostu puścili w każdym województwie takie autobusy do poszczególnych gmin.
Ustawa pięćset plus weszła w życie w rekordowym czasie. Prawo i Sprawiedliwość szczyci się szybką realizacją głośnej obietnicy wyborczej. Z drugiej strony pojawia się wiele zarzutów o niesprawiedliwe traktowanie, głównie od rodzin, w których jest jedno dziecko.
W ustawie jest zapis, który wskazuje, iż jesteśmy zobligowani do tego, żeby poddawać tę ustawę co pewien czas ewaluacji, czyli odpowiedzieć na pytanie, czy spełnia nasze oczekiwania, czy nie, nie spełnia, czy jesteśmy w stanie doprowadzić tam jakieś nowele i zmiany, które mogłyby właśnie odpowiedzieć na postulaty rodzin posiadających jedno dziecko.
Do tej pory w całym kraju tylko drogą elektroniczną złożono ponad sto siedemdziesiąt tysięcy wniosków o wypłatę świadczeń w programie pięćset plus.
Także w poniedziałek na T V Z G kropka P L informowaliśmy o kolejnym światowej rangi evencie, który zawita do Zielonej Góry. W czerwcu w C R S-ie będziemy gościć reprezentację siatkarek z całego świata.
Wielka siatkówka wraca do Zielonej Góry. Na początku czerwca w hali C R S rozegrany zostanie jeden z turniejów fazy grupowej World Grand Prix w siatkówce kobiet. Oprócz Polek na turnieju wystąpią między innymi Kanadyjki i Czeszki.
To jest bezpośrednie zaplecze czołowych drużyn światowych. No, Tutaj nie ma co ukrywać, ale ostatnie lata nie były dla nas zbyt szczęśliwe, więc rozpoczęliśmy budowę i odbudowę tej świetności żeńskiej reprezentacji i jesteśmy przekonani, że najbliższe lata to już będzie ta tendencja wznosząca, jeżeli chodzi o siatkówkę żeńską w Polsce.
To kolejna z dużych imprez sportowych organizowanych w Centrum Rekreacyjno-Sportowym dla sympatyków siatkówki wydarzenie obowiązkowe. Polska reprezentacja wraca do gry, a turniej organizowany w Zielonej Górze ma być ważnym krokiem w odbudowaniu formy.
Po raz kolejny będziemy gościć w naszym C R S-ie coś na bardzo wysokim poziomie, czyli turniej siatkówki kobiet. Nasza reprezentacja będzie występować. Zapraszam wszystkich, pierwszy tydzień czerwca, trzy dni wielkich emocji. Myślę, że nikogo nie powinno zabraknąć w C R S-ie.
To nie przypadek, że organizacja turnieju tak ważnego dla kibiców na całym globie przypadła Zielonej Górze. Centrum Rekreacyjno-Sportowe już niejednokrotnie zdało egzamin. Jest to obecnie jeden z najlepszych polskich obiektów, w których można zorganizować takie wydarzenie.
Warto przyjść zobaczyć, warto uczestniczyć w tym wydarzeniu.
World Grand Prix w siatkówce kobiet to wydarzenie ważne dla regionu z perspektywy promocji, stąd oprócz dużego zaangażowania władz miasta także potężny wkład zarządu województwa.
To wydarzenie, które będzie transmitowane przez, przez telewizję nie tylko na całą Polskę, ale na całą Europę i wręcz nawet w świecie. I jest to, jest to dla nas okazja do tego, żeby pokazać się, jak wspaniale żyje się tutaj u nas, jak, jakich mamy ludzi, jakich mamy, jak potrafimy dopingować.
World Grand Prix w Zielonej Górze odbędzie się w dniach trzeciego piątego czerwca.
We wtorek sprawdzaliśmy, czy inwestycje wskazywane przez mieszkańców w ramach warsztatów bottom-up mają szansę na szybką realizację. Okazuje się, że miasto prawdopodobnie każdego roku będzie starać się zrealizować jedną z osiedlowych inwestycji.
Czy inwestycje proponowane przez mieszkańców w ramach warsztatów Bottom-up mają szansę na realizację? Przykład ulicy Chmielnej, gdzie Rada Miasta zgodziła się na budżetowe przesunięcia, pokazuje, że władze miasta i mieszkańcy potrafią współpracować. Przy Chmielnej powstanie nowy teren rekreacyjno-sportowy. Koszt to ponad czterysta tysięcy złotych.
To jest strefa rekreacji yy, przeznaczona dla...
Jak potoczą się losy wzgórza Braniborskiego? W trakcie sobotniego pikniku mieszkańcy zdradzili swoje pomysły na zagospodarowanie tego terenu. Mała muszla koncertowa, ławeczki, plac zabaw. Pomysłów było mnóstwo. Pojawia się pytanie, skąd wziąć pieniądze na realizację tych zadań. Filip Gryko z prezydenckiego klubu Zielona Razem podkreśla, że w magistracie pojawił się pomysł, aby raz w roku miasto sfinansowało jedną z takich osiedlowych inicjatyw.
Jest taki pomysł, zresztą jako klub rozmawialiśmy z prezydentem, Żeby co roku jedną z takich inwestycji przeprowadzać. I wtedy ten budżet jest w stanie to wytrzymać, bo choćby teraz kwestię tego parku rekreacyjnego czy terenu rekreacyjnego.
Czyli Park pod Gwiazdami zostawić na przyszły rok, tak?
Raczej tak, raczej tak, ponieważ jeszcze jest temat własności gruntu.
Piotr Barczak, szef klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w ratuszu, jest zdania, że takie inwestycje proponowane przez mieszkańców powinny być dla magistratu priorytetem. Barczak wskazuje, że miasto ma wiele wydatków, z których mogłoby zrezygnować na rzecz osiedlowych inwestycji.
Jest wiele różnych wydatków, które w naszym przekonaniu nie są konieczne do realizacji na już na teraz. Jest parę zadań, które wiadomo, że one nie zostaną zrealizowane w tym roku. W związku z tym te przesunięcia są realne i możliwe w budżecie miasta Zielona Góra.
Z kolei Adam Urbaniak jest zdania, że inwestycje wskazywane przez mieszkańców chociażby w ramach warsztatów bottom-up powinny znaleźć się w budżecie obywatelskim. To rozwiałoby wszelkie wątpliwości.
Duża rola jest budżetu obywatelskiego w wspieraniu tego typu rozwiązań, więc jakby pieniądze są na te zadania, które będą cieszyły się największą popularnością wśród mieszkańców. Tylko nawiążę do tego, o czym Platforma mówiła już parę tygodni temu, no wymaga on pewnych zmian.
Adam Urbaniak, Piotr Barczak i Filip Gryko byli gośćmi programu Stary Rynek jeden. Premiera jutro na T V Z G kropka P L.
We wtorek odwiedziliśmy także studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego, którzy zaangażowali się w przygotowania dwudziestych jubileuszowych Dni Frankofonii.
Kobietom Francja kojarzy się głównie z modą. Panie marzą o pięknych kreacjach znakomitych francuskich projektantów, stąd na jubileuszowych dwudziestych Dniach Frankofonii na Uniwersytecie Zielonogórskim nie mogło zabraknąć stoiska z odzieżą, konkretnie bielizną.
Taki troszeczkę styl młodzieżowy. Głównie t-shirty, bluzy, e, komplety takie bielizny. Z takim przekazem dość przewrotnym, jak samo logo wskazuje, jest to taki kłaniający się diabełek mówiący pardon.
Panowie owszem o bieliźnie mają wiele do powiedzenia, ale dziś bardziej interesowała ich kuchnia. Ciasta francuskie królowały w niewielkiej kawiarence zaaranżowanej w Instytucie Neofilologii.
Jeśli chodzi o Francję, to myślę, że winko jako pierwsze. E, potrawy, <laughs> owoce morza, wiadomo, to było się ciężko przekonać na początku do tego, ślimaki i tak dalej. Ale co mi się podobało, to uliczki, czyli miasto zbudowane tak, że na każdym kroku jest bar, restauracja, mogłoby to być u nas, deptak, tak można by było zagospodarować, żeby coś się działo.
To jest kawiarenka francuska przygotowana przez studentki filologii romańskiej z drugiego i pierwszego roku, no i trzeciego też. Są tutaj ciasta francuskie, naleśniki, tosty, Rzeczy na słodko, na słono, można kupić kawę, herbatę. Zapraszamy serdecznie.
Dni Frankofonii na Uniwersytecie Zielonogórskim mają swoją długą tradycję. Tegoroczna edycja potrwa od dziś do ósmego kwietnia. W ciągu tych czterech dni na uniwersytecie prowadzone będą spotkania z wybitnymi gośćmi z Francji. Będą też wykłady o muzyce, literaturze i malarstwie. Wszystko po to, by przybliżyć studentom piękno i różnorodność kultury z zachodu.
Moim zdaniem sama mentalność Francuzów, ich podejście do życia, poczucie humoru, dystans do siebie, chyba to najbardziej.
Brakuje nam tego? Polakom?
Myślę, że tak, <laughs> zdecydowanie tak.
Jutro o dwudziestej w ramach Dni Frankofonii w Czterech Różach dla Lucien zaplanowano wieczór z piosenką francuską oraz karaoke.
W środę odwiedziliśmy uczniów z trzeciego liceum ogólnokształcącego, którzy wyczekują zakończenia prac budowlanych przy szkole. Chodzi oczywiście o nowoczesną salę gimnastyczną, którą uczniowie wywalczyli w budżecie obywatelskim.
Na pierwszy rzut oka nic specjalnego, standardowa lekcja wychowania fizycznego, jednak już po chwili widzimy, że dziewczyny muszą uważać, żeby na siebie nie wpaść.
Jest to bardzo mała sala, jak na takie liceum, no praktycznie jak mamy W F z drugą klasą, do, dziewczyny, dochodzą jeszcze do tego chłopacy, no to nie idzie zrobić za dużo.
Nauczyciele W F-u w popularnym trzecim E L O robią co mogą, aby lekcje w tym obiekcie były komfortowe dla uczniów. Wszystko jest dobrze do momentu, gdy na sali trenuje jedna grupa.
Teraz mamy jedną klasę tutaj, ale bardzo często jest tak, że jest więcej klas na sali i wtedy po prostu jest ciężko zorganizować W F tak, żeby wszyscy uczniowie ćwiczyli.
Mała sala gimnastyczna w trzecim E L O przechodzi do historii. Uczniowie wykorzystali szansę, jaką dał im budżet obywatelski. Zebrali odpowiednią liczbę głosów i przy szkole powstaje właśnie nowoczesna sala gimnastyczna.
Uczniowie bardzo na tą salę czekali. Zresztą my mamy taki obyczaj, że to nie my, nie nauczyciele, nie dyrekcja zgłasza zadania, tylko uczniowie sami. Samorząd postanowił, że najważniejszą potrzebą jest budowa sali gimnastycznej.
Mury pną się do góry w zaskakującym tempie. Wszystko wskazuje na to, że uczniowie trójki nowy rok szkolny przywitają w nowej sali gimnastycznej. W piłkę nożną będzie można grać nie tylko na wiosnę.
Nie możemy się bardzo doczekać, bo do tej pory graliśmy na takiej bardzo małej hali, a jak nas jest dwudziestu na przykład w klasie chłopaków, to bardzo trudno jest coś poćwiczyć.
W końcu będzie gdzie się ruszyć na W F-ie tak naprawdę, bo tak to nawet nigdzie się rozpędzić, nigdzie co. Teraz będzie chociaż jak pograć dobrze.
Trzecie liceum przygotowuje się także do kolejnej inwestycji, która również zostanie zrealizowana z pieniędzy budżetu obywatelskiego. Tym razem będzie to szkolna stołówka.
W czwartek w Zielonogórskim <clears throat> w czwartek w Zielonogórskim Ratuszu odbyło się inauguracyjne posiedzenie Rady Działalności Pożytku Publicznego. To nowe ciało konsultacyjno-doradcze, które będzie pomostem między urzędnikami a mieszkańcami.
W tym przypadku trzynastka powinna okazać się szczęśliwa dla Zielonej Góry. Dokładnie trzynastu członków liczy Zielonogórska Rada Działalności Pożytku Publicznego. To nowe ciało konsultacyjno-doradcze, w którego w skład wchodzi trzech przedstawicieli Urzędu Miasta, trójka radnych oraz siedmiu przedstawicieli organizacji pożytku publicznego i stowarzyszeń.
Nie tak dawno powstała Młodzieżowa Rada Miasta, dziś Rada Pożytku Publicznego, niedługo powstanie również Rada Seniorów. To są ciała, które wyrażają swoje opinie w różnego rodzaju kwestiach dotyczących funkcjonowania między innymi organizacji pozarządowych, różnego rodzaju stowarzyszeń w mieście. Więc cóż, no, po owocach ich poznacie.
Dziś odbyło się inauguracyjne posiedzenie Rady, w trakcie którego prezydent miasta wręczył zebranym akty powołania do Rady.
Serdecznie gratuluję i może pani powie kilka słów o sobie, wszyscy przy okazji też będą wiedzieć.
Ja jestem tutaj najmłodszą osobą.
Kolejnym punktem posiedzenia było wybranie członków Prezydium Rady Działalności Pożytku Publicznego. W wyborach tajnych większością głosów przewodniczącym został Tomasz Lechman.
Chcielibyśmy, z racji tego, że reprezentujemy gremium dosyć szerokie, bo i Rada Miasta, i, i, i przedstawicieli urzędu, no i siedem organizacji, chcemy troszeczkę powprowadzać zmian, czy też zaproponować pewne rozwiązania, które miałyby przede wszystkim pomóc organizacjom pozarządowym funkcjonującym w mieście, aby było im lepiej, żeby ich głos był słyszalny i pewne problemy, które, którymi borykają się na co dzień, żeby były no, rozwiązywane.
Wiceprzewodniczącym Rady został Edward Markiewicz, były radny, obecnie członek Stowarzyszenia My Zielonogórzanie, a sekretarzem Piotr Fabich, członek zarządu Związku Tenisa Województwa Lubuskiego. Najmłodszym członkiem nowego ciała doradczego jest Patrycja Błaszkowska ze Stowarzyszenia Młodzi Lokalni. Jej zdaniem nowa rada da jeszcze więcej możliwości młodym ludziom do kreowania miejskiej rzeczywistości.
Ja myślę, że od siebie jestem w stanie dać e, tę energię i kreatywność, a także pomysły młodych osób. A jeżeli to się spotka z, z, z doświadczeniem i kompetencjami starszych tutaj ode mnie osób, to myślę, że to będzie mieszanka niewybuchowa, ale pożyteczna zarówno dla mnie, jak i dla nich.
Kolejne spotkanie Zielonogórskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego zaplanowano na czternastego kwietnia. Wówczas zostanie uchwalony regulamin funkcjonowania Rady. W czwartek w Zielonogórskiej Palmiarni prezydent miasta nagrodził najlepszych sportowców ubiegłego roku. Ponad osiemdziesięciu sportowców, zawodników indywidualnych, trenerów i menadżerów otrzymało doroczne laury prezydenta miasta za wybitne osiągnięcia sportowe. Tradycyjnie uroczysta gala odbyła się w Zielonogórskiej Palmiarni. Tak jak w latach poprzednich, miniony rok obfitował w znakomite osiągnięcia strzelców. Sylwia Bogacka, pierwsza dama tej dyscypliny, zdobyła kwalifikację olimpijską na igrzyska w Rio de Janeiro.
Ja to zawsze gdzieś podkreślam, że to nie jest moje miasto rodzinne, aczkolwiek czuję się, jakbym tutaj się właściwie urodziła i wychowała. I jest to bardzo fajne
Wyróżnienie i fajnie jest, jeśli ktoś o mnie myśli, pomimo że trenuję gdzieś tam sama i to wszystko odbywa się w trudnych warunkach, to, to jest duży plus takie, takie nagrody.
W szerokim gronie nagrodzonych znalazł się także Piotr Grudzień, tenisista stołowy, paraolimpijczyk, dwukrotny medalista letnich Igrzysk Paraolimpijskich.
Tamten rok nie był tak obfity w medale jak, jak poprzednie kilka lat, aczkolwiek no, też bardzo się cieszymy, bo na arenie między, na tej arenie polskiej okazaliśmy się najlepsi, no, w, w, że tak powiem, no, w każdej dyscyplinie w, w starcie. Zarówno, zarówno i w tenisie, jak i w innych dyscyplinach naprawdę podtrzymujemy poziom. A te, ten rok no, czeka nas, czekają nas igrzyska, tak więc skupiamy się przede wszystkim na tym i aby tam dobrze zagrać i się do nich przygotować.
W ubiegłym roku zielonogórski sport miał swojego przedstawiciela w czternastych Światowych Letnich Igrzyskach Olimpiady Specjalnych, które odbyły się w Los Angeles. Jeździec Paweł Bernat zajął podczas tej imprezy drugie miejsce w konkurencji ujeżdżanie.
To jest najważniejsze, są sukcesy. No i oczywiście nabrałem troszkę tego doświadczenia, jak byłem w, w Ameryce, wiem, jak oni tam jeżdżą, jak my jeździmy Polacy, tak? No i, no, no i oczywiście nas zobaczyli Polaków, że jak my jeździmy.
Doroczne laury sportowe trafiły również do menadżerów i mecenasów zielonogórskiego sportu, między innymi do Stelmetu, który od kilku lat wspiera w Zielonej Górze nie tylko koszykówkę.
W piątek uczestniczyliśmy w ogólnopolskim sympozjum pedagogicznym. To spotkanie dyrektorów placówek, które zapewniają dzieciom opiekę pozalekcyjną. Ogólnopolskie sympozjum odbyło się w Zielonej Górze z inicjatywy Domu Harcerza.
Popularny Dom Harcerza, czyli Młodzieżowe Centrum Edukacji i Kultury, od trzydziestu lat zapewnia opiekę pozalekcyjną dzieciom i młodzieży. Z placówki korzysta blisko tysiąc pięćset dzieciaków. To strategiczne miejsce na kulturalnej i edukacyjnej mapie miasta.
Oświata stanowi ważne ogniwo życia społecznego.
Dzisiejsze ogólnopolskie sympozjum pedagogiczne, które odbyło się w Zielonej Górze, tylko potwierdza mocną pozycję Domu Harcerza. Do Winnego Grodu przyjechali dyrektorzy podobnych placówek z całego kraju.
Jest to spotkanie dla nas bardzo ważne, odbywa się po raz pierwszy w naszym mieście. Sympozjum ogólnopolskie pedagogiczne będzie dotyczyło roli edukacji regionalnej w placówkach podobnego typu.
Temat sympozjum to edukacja regionalna w placówkach wychowania pozaszkolnego, czyli jak ciekawie nauczać lokalnego patriotyzmu oraz kultury i historii regionu.
Po raz pierwszy tak naprawdę e, dyrektorzy, ludzie kultury spotykają się po to, aby e, pracować nad, e, nad bardzo ważną sprawą dla dzieci i młodzieży, czyli nad jakby wydarzeniami pozalekcyjnymi właśnie dla, dla dzieci i młodzieży. Myślę, że trzeba wypracować jakąś fajną, fajną drogę do tego, żeby Dzieci i młodzież w dzisiejszych czasach jak najlepiej zainteresować i jak najlepiej rozwijać.
Pedagodzy prześcigają się w pomysłach. Dziś edukacja bez multimedialnych rzutników, nowoczesnych programów komputerowych i aplikacji może wydawać się młodzieży mało interesująca. Chociaż są fachowcy, którzy zamiast wirtualnych spacerów wybierają te prawdziwe i tym wygrywają.
Zielonogórska ścieżka matematyczna. Jak powiązać matematykę z wiedzą o, znaczy z wiedzą, z zainteresowaniem zabytków. Ale e, młodzież gimnazjalna mierzyła rynek, e, czyli mogła wykorzystać swoje umiejętności matematyczne, a przy okazji poznawała zabytki.
W ostatnim czasie wrócił temat ewentualnej przeprowadzki Domu Harcerza na rzecz budowy przy ulicy Dzikiej nowoczesnej szkoły muzycznej. Przypominamy, prezydent Janusz Kubicki zapewnił, że dla Zielonej Góry Dom Harcerza to strategiczne miejsce.
W sobotę wspólnie z zielonogórskimi motocyklistami rozpoczęliśmy sezon na dwa koła.
O godzinie dziewiątej mieliśmy spotkanie na Makro, później przejazd ulicami miasta pod kościół Świętego Ducha, gdzie odbyła się msza, święcenie motocykli.
Tutaj. Najpierw przyjmij nagrodę, a później dawaj dowód. Wiesz, jak dają, to bierz, jak biją, to uciekaj.
Następnie z powrotem paradą również ulicami miasta przyjechaliśmy tutaj na C R S, gdzie widzicie wszystkie atrakcje tutaj się po prostu dzieją, nie?
Dziękujemy bardzo. I ile nam zostało jeszcze pasów? Już okej.
Porobiły się takie trendy, tendencje, że każde większe miasto czy województwo uroczyście stara się rozpocząć ten sezon na dwóch kołach. No i tak dzieje się też w Zielonej Górze.
Sezon motocyklowy praktycznie już teraz trwa cały rok, bo, bo po prostu motocykle są jak i crossowe, drogowe, krosy jeżdżą cały rok, drogowe, tak jak właśnie dzisiaj rozpoczynamy sezon, kiedy pogoda przekracza dziesięć stopni, także na pewno wszyscy są głodni tutaj jazdy.
To? Dobrze, bo tutaj mamy, tak? Czwarty byłeś?
Co w tym takiego jest? No to jak się mówi, jak spróbujesz, to już zostajesz i chyba tak jest, że jak ktoś zacznie jeździć, no to już jeździ i tej wiosny nie może się doczekać, tak? Z wiosną różnie bywa, w tym roku jest, no to, no to zaczynamy.
Najpiękniejsze jest to, że właśnie można poczuć wiosnę, można poczuć lato, można poczuć wiatr we włosach i te wszystkie e, drogi i okolice, które możemy obejrzeć, jadąc pro, po prostu przed siebie.
Oprócz takiego rozpoczęcia sezonu są też organizowane akcje Patrz w lusterka dwa razy, motocykle są wszędzie. No chcemy być zauważani, no bo po tym martwym sezonie, gdzie motocykli jest mało albo w ogóle, na wiosnę wyjeżdża ich bardzo dużo, no i też kierowca musi się przyzwyczaić, że niekoniecznie z taką prędkością, może nie maksymalną, ale z, taką, z takim przyspieszeniem może ktoś dojechać do naszego lusterka, do naszego boku, czy nas wyprzedzić. Także no, zachęcamy, żeby patrzeć w lusterko dwa razy.
Tak minął tydzień na T V Z G kropka P L. Spokojnej niedzieli Państwu życzę. Do zobaczenia.